Jak długo będą trwały badania kliniczne? Czy jest jakaś określona liczba osób do przebadania?
Oczywiście, żeby mówić o badaniach klinicznych, to musimy dojść do fazy badań klinicznych. Proszę pamiętać, że my ciągle jesteśmy na fazie badań przedklinicznych. Nie mamy jeszcze wyników na zwierzętach. Więc to, czy w ogóle wejdziemy do fazy badań klinicznych, to będzie zależne od tego, jak zakończą się nasze badania przedkliniczne, a to przynajmniej jeszcze pół roku, zanim będziemy mieć ostateczne wyniki. Dopiero wtedy będziemy mogli zaplanować fazę kliniczną i ocenić, ilu pacjentów można kwalifikować i ilu jest potrzebnych do kwalifikacji, bo również te wyniki z fazy przedklinicznej powiedzą nam, jak potrzebna jest, jak duża powinna być to grupa pacjentów i ile będą trwały. Będą trwały przynajmniej 3 lata. Ale jaka to będzie konkretnie grupa pacjentów, ilu będzie potrzebnych, to to jest jeszcze zbyt wcześnie, żeby na to pytanie odpowiadać.
Jak procentowo oceniacie swoje szanse na zrealizowanie projektu do momentu uzyskania ogólnodostępnej trzustki i kiedy taka trzustka może być dostępna?
Na chwilę obecną to jest troszeczkę wróżenie z fusów. Tak jak podkreślam zawsze i za każdym razem, my ciągle prowadzimy badania przedkliniczne. Jeszcze przez najbliższe pół roku będziemy prowadzić badania przedkliniczne i to dopiero nam pokaże, jak możemy i w jakim procencie możemy wchodzić i decydować o tym, jak nam się udadzą te badania. Procentowo w chwili obecnej oceniałbym, że mamy więcej jak 50% szans na to, że taka bioniczna trzustka będzie dostępna dla pacjentów. Kiedy to będzie i czy będzie od razu w pełnym zakresie, czy to będzie stopniowo wchodziło do badań klinicznych, to jeszcze czas pokaże. Na pewno to nie będzie wcześniej i pacjenci kwalifikowani do fazy klinicznej, jeżeli wszystko zakończy się dobrymi wynikami fazy przedklinicznej, nie będzie to wcześniej niż za 3 lata.
Czy są już jakieś koncepcje co do tego, jakie będą kryteria klasyfikacyjne pacjentów do badań klinicznych? Jakie będą też exclusion criteria?
Proszę pamiętać, że bioniczna trzustka i cały pomysł bionicznej trzustki wywodzi się z transplantologii. Ja jestem chirurgiem transplantologiem, przez całe lata zajmowałem się przeszczepianiem trzustki i wysepek trzustkowych. Bioniczna trzustka w swoim założeniu ma być tak skuteczna i tak dobra jak przeszczepienie trzustki, a zarazem tak mało inwazyjna jak przeszczepienie wysepek trzustkowych. Jeżeli z tego założenia wychodzimy i bioniczna trzustka i wszystko, co tworzymy, Bierze swoje podstawy z transplantologii, to również należy na chwilę obecną, wydaje nam się, że tymi kryteriami włączenia do badania będą podobne jak kryteria włączenia do przeszczepienia. A kryteria wyłączenia, jaki pacjent nie będzie mógł zostać poddany przeszczepieniu bionicznej trzustki, to na chwilę obecną również wydaje się, że jeżeli nie moglibyśmy pacjenta zakwalifikować do przeszczepienia wysepek trzustkowych, to również nie można byłoby zakwalifikować do przeszczepienia bionicznej trzustki. Ale co do szczegółów będzie można powiedzieć to najwcześniej w sytuacji, kiedy będziemy planowali tą fazę kliniczną, czyli nie wcześniej niż za pół roku do roku.